It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Słuchajcie, <clears throat> dzisiaj obsuwa z vlogowaniem, dlatego że choroba mnie dopadła i niestety, ale bardzo, ale to bardzo nagle przyszła i bardzo mnie boli gardło i inne różne <laughs> rzeczy, więc dzisiaj będzie taki chorobowy vlożek, słuchajcie. Muszę niestety dzisiaj wychodzić z domu dużo, dlatego że mam taki dzień, dużo załatwiania, dużo w rozjazdach i właściwie cały dzień poza domem, więc ogarniam tylko się troszeczkę, bo nie mam siły na nic większego. Po prostu nakładam krem BB, żeby trochę ukryć chorobę i słuchajcie, trzeba jakoś przetrwać, po prostu trzeba przetrwać. Nakładam ten krem BB pierwszy raz z Misshy, będę go testować właśnie. Ponoć jest świetny, zobaczymy. Właśnie skończyłam swój poprzedni, więc dzisiaj go wypróbuję. No i zobaczymy, dam Wam znać po kilku po prostu użyciach, jakie są moje pierwsze wrażenia. A ja Was zapraszam na tego chorobowego vloga. Nie będzie on jakiś wyskokowy na pewno, dlatego że dzisiaj jadę w takie miejsca, z których no nie mogę zbytnio nagrywać, nie ma jak, więc będzie on bardziej z domu. Natomiast będzie on dwudniowy, jutro coś tam też dogramy, z racji takiej, że no ja dzisiaj będę jednak większość dnia poza domem, także tak sytuacja wygląda. Dajcie znać, jak tam u Was zdrowie, bo u nas ogólnie całkiem nieźle. A mnie tak wczoraj wzięło nagle, totalnie. Obudziłam się po prostu z bólem głowy, nic więcej. Oczywiście zgoniłam to na pogodę, no bo pogoda jest jaka jest, marna, deszczowa, taka siąpi coś cały czas, jest mokro, ponuro, więc mówię, to na pewno pogoda.
Ale po południu zaczęłam się tak coraz słabiej czuć, coraz słabiej i nagle dostałam takiego ostrego bólu gardła, bo mnie w ogóle gardło nie bolało, że w nocy aż nie mogłam spać z tego bólu gardła. Oczywiście tam sobie psikałam, brałam tabletki i tak dalej, ale to co jest dzisiaj, to mówię Wam, szok po prostu. Także ja uważam, że i tak znacznie lepiej wyglądam niż się czuję. Także do zobaczymy, co to będzie. Na jutro muszę odwołać jedno spotkanie przez to moje przeziębienie i zamierzam spędzić no chociaż pół dnia w łóżku, żeby się wygrzać, wziąć jakieś takie, wiecie, lekarstwa i przetrwać. Lepiej jeden dzień jest poleżeć i być, wiecie, na chodzie, niż cały tydzień się męczyć i nic nie zrobić, nie? Także jutro jest taki plan, no ale dzisiaj mam pewne rzeczy do zrobienia, do załatwienia, no i muszę to zrobić, także trzeba się przemęczyć. No powiem Wam tak, ładnie nawet ten kremik, on, o, wszystko pika, on nie jest jakoś bardzo mocno kryjący, ale delikatnie kryje. Ja tutaj go cienką warstwę nałożyłam, więc myślę, że jakby tutaj był, wiecie, bardziej tutaj mocniej nałożony, to by lepiej przykrył. Ale ma bardzo ładny odcień i się świetnie wtapia w skórę. W ogóle nie widać, że jest krem BB na twarzy. Także bardzo ładnie się wtapia, bo nieraz pozostaje takie, wiecie, widać, że czymś ta twarz jest wysmarowana, a tutaj kompletnie nic. Bardzo ładnie to wygląda. Ja czytałam o nim mega pozytywne opinie i wzięłam go właśnie na przetestowanie, także chyba sobie zamówię dzisiaj jeszcze jeden, dlatego że widziałam, że jest na promocji, więc w Hebe chyba, więc chciałam go użyć, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądał, ale wygląda bardzo dobrze, więc ja sobie zamówię jeszcze jeden w tym samym odcieniu. Ja mam odcień 21, bo widzę, że bardzo ładnie do obecnego stanu skóry, kiedy jest zima i nie jestem opalona, to bardzo ładnie ten 21 u mnie się wtapia. Dobra, ja jeszcze się troszeczkę ogarnę i muszę niedługo jechać, także muszę jeszcze coś na gardło wziąć, także odezwę się trochę później. Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu. Jest poprawa, jeśli chodzi o stan zdrowia. I już Wam wszystko mówię. Wczoraj już więcej nic nie nagrywałam, dlatego że byłam cały dzień poza domem praktycznie, tylko wpadłam, żeby zjeść, więc nie było czasu i możliwości, żeby nagrywać. Poza tym bolało mnie tak gardło, że nie mogłam nic mówić. Dzisiaj jest lepiej. Gardło boli, ale już nie ma takiego ostrego bólu. Ja dalej, o, zapomniałam. Oczywiście byłam przed chwilą w sklepie, zapomniałam jedną rzecz kupić.
Ale będę się dalej kurować swoimi sposobami, które na mnie działają. Ja wiem, że wy mi piszecie, że Ania, bierz witaminy, Ania, bo cały czas się przeziębiasz, ale słuchajcie, to nie jest tak, że ja nie biorę witamin, ja biorę witaminy, natomiast ja mam też różne inne choroby przewlekłe, które powodują bardzo obniżenie odporności. No i w związku z tym ja łapię takie przeziębienia. Ja nie choruję poważnie, ja nie mam zapalenia płuc, oskrzeli, żadnych angin i takich rzeczy. Ja po prostu się przeziębiam. I u mnie takie przeziębienie, wiecie, 3 dni i ja jestem jak nowa. I dzisiaj jest drugi dzień i ja już czuję poprawę, naprawdę. Dzisiaj już mnie gardło boli mniej, natomiast z nosa mi wszystko schodzi, więc mam uczucie zatkanego nosa, ale mi się z niego leje, po prostu mi się z niego leje. Ale to dobrze, bo to wszystko schodzi i jest to na plus. Tyle, że się trzeba przemęczyć. To tyle, jeśli chodzi o aktualizację zdrowotną. Dzisiaj w ogóle tak właśnie bardzo jest mi gorąco, pocę się, wszystko mnie męczy, jak się przychylę, to od razu, wiecie, się ze mnie leje. No ale to są uroki właśnie przeziębienia. Byłam przed chwilą na zakupach, bo muszę ugotować zupę i kupiłam trochę mrożonych warzyw. Kupiłam ogólnie więcej rzeczy, więc Wam zaraz tak szybko, pewnie w przyspieszonym tempie to pokażę, bo muszę rozpakować te zakupy i zrobić sobie śniadanie. I dzisiaj sobie daję taki luz. Dzisiaj zamierzam założyć szlafrok, siedzieć albo w łóżku, albo pod kocykiem. Laptopa sobie wezmę, zrobię co mam do zrobienia. Muszę załatwić kilka spraw telefonicznie, ale tak na spokojnie. Poszłam tylko rano, właśnie musiałam zaprowadzić dziecko do przedszkola, później odbiorę, a tak to będę, wiecie, z komputerem w domu, będę się dogrzewać, pić ciepłe herbatki i tego typu rzeczy, więc dzisiaj taki trochę dzień luzu, żeby właśnie się wzmocnić. Dobra, rozpakowujemy zakupy.
Whoa, oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the
W świątecznym już kubeczku, zimowym, bałwankowym. Mam śniadanie, także idę zajadać. Życzcie mi smacznego, bo później biorę się do roboty.
Kochani, jestem w szlafroku, dogrzewam się, powiem Wam, że czuję mega różnicę, jeśli chodzi o ból gardła. Pozytywną różnicę, naprawdę jest dużo lepiej, także <clears throat> cieszę się. I tak właśnie nastawiłam sobie zupę, żeby mi się gotowała, bo potrzebuję czegoś takiego płynnego, ale też zdrowego i sycącego, więc stwierdziłam, że dzisiaj zrobię zupę taką jarzynową, znaczy jarzynową, trochę fasoli, trochę brokuła, trochę marchewki, tak wiecie, wszystko co mam po prostu takie, żeby tam wrzucić, żeby było jak najwięcej warzyw, żeby była zdrowa, sycąca i do tego kasza. Także dzieci lubią też taką zupę bardzo, więc fajnie. Natomiast możecie widzieć przyciemnione teraz chwilkę, bo mi właśnie padła lampa, muszę naładować. Także co chciałam powiedzieć, to to, że otworzymy sobie teraz kalendarz adwentowy za wczoraj i za dzisiaj, bo wczoraj tego nie zrobiliśmy. Dzisiaj mamy 10, to wczoraj był 9. O, akurat wzięłam. Dziewiąteczka. I słuchajcie, to jest coś, co ja bardzo lubię. Już widzę. Bioma, marka, którą bardzo lubię, serum, jakie to jest? Z ceramidami. Wydaje mi się, że ono jest jakieś takie rozświetlające. Także zobaczymy. Tak. Rozświetlające serum z Biomy. Bardzo lubię te sera. Teraz używam też z Biomy, tylko olejku. Ja sobie tam co któryś wieczór tak na twarz go nakładam po takiej pielęgnacji, na noc po prostu i jest świetny też olejek. A tu mamy serum rozświetlające. A dziesiątka... O, mam. O, coś lekkiego bardzo. Zaraz zobaczymy. W dziesiątce mamy, o, mamy coś, na co ja czekałam, a nie, bo mi się skończyło. Retinol z Nacomi. Nie miałam nigdy z Nacomi retinolu, bo jak wiecie, miałam tylko ten z Basic Lab i to miałam retinal. A tutaj jest retinol, zobaczymy, będę testować, bo właśnie potrzebuję, bo mi się tamto skończyło, a jeszcze z Nacomi nie miałam, także zobaczymy, jest pompeczka. Także będą testy, dam za jakiś czas znać.
Dear Santa, tell me that you'll make it here Time. Yeah, this boy is on my mind.
Kochani, jest moja zupa, także ja siadam, zajadam gorącą, z dużą porcją warzyw, kaszy, także oby poszło na zdrowie. No i tak, będę się tutaj teraz kurować również zupką i dużą porcją witamin. Ok, słuchajcie, przyszłam do kuchni, bo mam tutaj słój z grzybami suszonymi, bo tak sobie pomyślałam, że dzisiaj je na noc namoczę, bo plan jest taki, że jutro zrobię farsz na pierogi, tak kapustę z grzybami, a i tak, żeby zrobić go jutro wieczorem i on sobie, wiecie, postoi przez noc, przegryzie się, a pojutrze będę lepić pierogi i mam nadzieję, że to będzie pierwsza partia takich właśnie z kapustą i grzybami, a w przyszłym tygodniu bym chciała jeszcze zrobić z pieczarkami, dlatego żeby Juluś mógł zjeść, no bo grzybów leśnych mu nie dam, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo i w ogóle. No ale tak, taki jest plan. Także jutro pierwsza partia pierogów będzie robiona i pojutrze, jutro farsz tylko, bo jutro mam dzień w rozjazdach, sorry, ale mi z nosa leci, bo muszę zawieźć go na trening, więc jutro będę robić farsz, ale on będzie lepszy, jak tak sobie postoi i właśnie pojutrze pierogi. Także myślę, że będziecie mi towarzyszyć przy robieniu tych pierogów, także oby było, wiecie, wszystko zgodnie z planem.
Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning.
Okej, słuchajcie, przyszłam się pożegnać, dlatego że mam wieczór, ja właśnie się wykąpałam, umyłam włosy, zakładam teraz szlafrok, żeby mi było cieplutko i zrobiłam sobie właśnie wodę ciepłą, nie gorącą, ale ciepłą z imbirem, z takim sokiem, bo mi się skończył taki świeży imbir, więc mam taki sok, imbir, kurkuma i cytryna i właśnie jeszcze z miodem. Także idę teraz sobie to wypić, obejrzę sobie jakiś serial i będę szła spać, bo już czas taki będzie, taka pora, jutro trzeba bardzo wcześnie wstać, więc żegnam się z Wami. Dziękuję Wam za ten chorobowy odcinek Vlogmasa. <clears throat> Mam nadzieję, że już w kolejnym będę w lepszej formie. Już jestem w lepszej, <clears throat> ale myślę, że będzie jeszcze lepiej, także dajcie mi kilka dni na, wiecie, podreperowanie zdrowia i widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę. Do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!